Halo, halo, cześć moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś porozmawiamy sobie o tym, co będzie działo się w sobotę oraz w nocy z piątku na sobotę. No bo tutaj pogoda jest dosyć dynamiczna. Zobaczcie, za moimi plecami widzimy port we Władysławowie. Tam notowane są bardzo silne porywy wiatru do osiemdziesięciu bądź punktowo nawet dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Widzimy, jak mocno wieje, widzimy, jak no, kamera drży, tamte porywy są bardzo mocne. Co więcej, tam już przemieszcza się front atmosferyczny, no i tamte porywy mogą być jeszcze silniejsze, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższych godzinach. Zerknijmy, moi, moi kochani, tutaj przede wszystkim na Europę i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Ja ustawię w tym momencie na infra. No i co my tutaj mamy? Mamy, słuchajcie, chłodny front atmosferyczny. Ten chłodny front atmosferyczny już wkracza do Polski północnej. Ciepłe powietrze znajduje się na południe od tego frontu atmosferycznego i dzisiaj byliśmy oczywiście, no, naszym udziałem były, było właśnie to powietrze, to całkiem przyjemne powietrze. Jeżeli sobie zbliżymy, to zauważymy, że w Polsce centralnej i południowej już mamy duże zachmurzenie, ale tam nie ma opadów. Zwracamy uwagę przede wszystkim na tą strefę zachmurzenia, która już obejmuje Polskę Północną przede wszystkim. Jak sprawdzimy sobie na radarze, widzimy już opady deszczu na krańcach północnych województwa warmińsko-mazurskiego i na krańcach północnych województwa podlaskiego. Opady również pojawiają się w województwie pomorskim. Zbliżając tutaj się jeszcze bardziej, możemy zauważyć, że no dosyć mocno, dosyć dynamicznie tworzą się kolejne komórki konwekcyjne w formie taki, takich pasm, jak możemy zaobserwować. Zdecydowanie bardziej dynamicznie jest na Litwie. Tutaj są też większe szanse na to, że pojawią się wyładowania atmosferyczne. Wyładowania atmosferyczne mogą się oczywiście pojawić w Polsce. My tutaj z Martą stwierdziliśmy, że największa szansa na te wyładowania jest w Polsce wschodniej, północno-wschodniej przede wszystkim. No i oczywiście ten obszar trzeba jak najbardziej obserwować. My też obserwować go będziemy, ale oczywiście mimo tego, że tutaj są święta, no musimy dostarczyć Wam najnowsze wyliczenia modeli, najnowszą prognozę i zobaczymy, co tutaj się w pogodzie dzieje. A porywy wiatru w godzinach popołudniowych i wieczornych nadal najsilniejsze w województwie zachodniopomorskim, pomorskim, warmińsko-mazurskim i podlaskim. W okolicach Władysławowa osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę, w okolicach Gdańska pięćdziesiąt siedem do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, okolice Suwałk sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Warto tutaj zauważyć, że w momen-, na tą chwilę jeszcze, czyli w godzinach wieczornych w piątek, kierunek wiatru raczej jest bez większych zmian, a więc z zachodu w kierunku wschodnim się przemieszcza. Natomiast jeżeli się cofniemy i zobaczymy sobie całą Europę, to zauważymy, że tutaj już na północ od naszych granic Następuje zmiana tego kierunku wiatru, no i wiatr zaczyna wiać z północy bądź z północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim. Przejdźmy, moi drodzy, do soboty. Sprawdźmy sobie, co będzie się w sobotę działo w Europie na początku. O ile w ostatnich dniach sytuacja była dosyć stabilna, o tyle tu już widzimy nawet w polu geopotencjału na wysokości pięć i pół kilometra dosyć duże zmiany. Dolina geopotencjału zaczyna coraz mocniej sięgać w kierunku chociażby północno-wschodniej Ukrainy. My, no, my dostajemy się po zachodniej stronie właśnie tej fali. To powoduje, że zaczyna spływać zdecydowanie chłodniejsze powietrze, przy czym dobra informacja jest taka, że mocniejsze odchylenie tej fali będzie w kierunku Rosji. To spowoduje, że mróz nie obejmie raczej całej Polski, ale raczej Polskę wschodnią. To jest raczej tutaj dobra informacja. Zobaczcie, tutaj bardzo dobrze to widać na, na temperaturze, na, na mapach temperatury na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, czyli półtora kilometra. Widzimy, że ten, ten, ten bardzo mocny, głęboki chłód będzie spływał troszeczkę bardziej na wschód od naszych granic. Drugiego my jeszcze będziemy pod względnie wysokimi temperaturami. Ten spływ chłodnego powietrza nastąpi w nocy z drugiego na trzeciego i trzeciego, ale tak jak wspominam, na tą chwilę widzimy, że następuje dosyć mocne odchylenie całej tej strefy w kierunku Rosji, więc te temperatury mogą być troszeczkę wyższe i my możemy być cały czas w anomalii dodatniej, a przynajmniej w takiej anomalii będziemy w sobotę. Mówimy tutaj oczywiście o temperaturach na wysokości osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, ale zobaczcie, jaka anomalia dodatnia jest nawet nad Grenlandią. Grubo, grubo. W sobotę jeszcze silne porywy wiatru po przejściu pierwszego niżu. Będzie jeszcze za nim przemieszczał się niż wtórny, więc znów zacznie mocniej wiać przede wszystkim nad Morzem Bałtyckim i powieje trochę w Polsce północno-wschodniej, ale te porywy oczywiście będą już zdecydowanie słabsze. Jeśli chodzi o sytuację baryczną, to niż Martina przemieści się już tam daleko nad Rosją z ciśnieniem dziewięćset siedemdziesiąt do dziewięćset siedemdziesiąt pięć hektopaskali, natomiast do nas zacznie zbliżać się wyż Zajan z ciśnieniem tysiąc trzydzieści cztery hektopaskale. Różnica ciśnień przesunie się bardziej na wschód od naszych granic, a więc u nas powolutku, tak jak wspominałem, te porywy wiatru powinny być słabsze. Jeśli chodzi o temperatury, no to tutaj z północy zacznie spływać chłodniejsze powietrze za tym frontem atmosferycznym. Powietrze rzędu siedmiu, ośmiu, dziewięciu stopni Celsjusza, więc chłodniej niż w poprzednich dniach. Natomiast ten bardzo mocny mróz nawet w dzień będzie spływał bardziej na wschód od naszych granic, nawet bardziej na wschód od naszych wschodnich sąsiadów. Generalnie będzie spływał na tą chwilę nad Rosją, ale oczywiście nie bójcie się, w nocy te przymrozki jakieś będą występowały.
Jeśli chodzi o noc najbliższą, no to tutaj mamy tą strefę, którą Wam na początku pokazywałem, która będzie wędrowała z północy w kierunku Polski południowej. Jest to strefa frontu atmosferycznego, tam będą występowały opady pochodzenia konwekcyjnego. Tych opadów zbyt dużo nie będzie z racji tego, bo ten front atmosferyczny dosyć szybko będzie przemieszczał się z północy w kierunku południowym. Natomiast te komórki konwekcyjne, szczególnie w województwach północnych, mogą przynieść silniejsze porywy wiatru, no i krótkotrwałe, ale intensywne opady deszczu oraz ewentualne wyładowanie atmosferyczne, bo co prawda energii potencjalnej będzie niedużo, od dwudziestu do czterdziestu pięciu bądź pięćdziesięciu dżuli na kilogram, szczególnie w Polsce północno-wschodniej i wschodniej. O tyle pozostałe parametry dynamiczne typu D L S, L L S będą na dosyć wysokim poziomie, więc będziemy mieli typową sytuację, mało energii potencjalnej, ale duża dynamika i to będzie mogło dawać oczywiście wyładowania atmosferyczne. No i w związku z tym my tutaj cały czas utrzymujemy ostrzeżenia przed nocnymi burzami bądź ewentualnie liniami szkwału. Pytacie mnie, co to jest. Są to burze, które tworzą, które tworzą linie i te linie burz przemieszczają się w, no, razem z frontem atmosferycznym. W tym wypadku przemieszczałyby się z północy w kierunku południa. Na drodze takich linii porywy wiatru są zdecydowanie silniejsze, występuje krótkotrwały, ale jednak szkwał. Więc tu na to warto zwrócić uwagę, podróżując w nocy z pierwszego na drugiego listopada. Sieć obserwatorów burz również wydaje i wydała prognozę ostrzeżeń, prognozę zagrożeń przed silnymi porywami wiatru na wybrzeżu województwa pomorskiego. Drugi stopień zagrożenia porywy wiatru od dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Pierwszy stopień zagrożenia kolor żółty, porywy wiatru od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę i sieć obserwatorów burz również wydała prognozę burzową i marginalne zagrożenie burzowe do godziny ósmej rano drugiego listopada. No i tutaj Polska północna z możliwością wystąpienia komórek konwekcyjnych i burz. W nocy temperatury za frontem atmosferycznym zaczną spadać. Przed frontem atmosferycznym osiem do dziesięciu stopni Celsjusza. W momencie, kiedy ten front atmosferyczny będzie wchodził, te temperatury będą spadały do sześciu siedmiu, za frontem atmosferycznym od dwóch do czterech stopni Celsjusza. Porywy wiatru nad Morzem Bałtyckim nadal do stu kilometrów na godzinę. Mocno będzie wiało no, razem z przemieszczaniem się tego frontu atmosferycznego, przede wszystkim w Polsce północno-wschodniej, województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie. Jak widzimy, ta strefa najsilniejszych porywów konwekcyjnych Bardzo szybko wyjdzie w kierunku Białorusi i Ukrainy. No i to jest wbrew pozorom dobra informacja. Mimo tego w nocy nadal mamy tutaj ostrzeżenie, jeśli chodzi o porywy wiatru, od dziewięćdziesięciu do stu kilometrów na godzinę kolor czerwony, następnie kolor pomarańczowy od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, no i kolor żółty do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę porywy wiatru. Jeśli chodzi o zachmurzenie i opady w sobotę, tak jak wspominałem, ten front atmosferyczny bardzo szybko opuści nasz kraj. Powinien opuścić Polskę około godziny dwunastej trzynastej. Za frontem atmosferycznym zdecydowana poprawa pogody, bardzo mało zachmurzenia, bardzo dużo przejaśnień, no ale oczywiście zrobi się chłodniej. Do jakichś trzech, czterech, pięciu stopni Celsjusza w Polsce północnej, szczególnie w pierwszej części dnia. Później koło południa temperatury wzrosną do siedmiu ośmiu stopni Celsjusza. Wieczorem znów bardzo szybko spadną do dwóch bądź czterech stopni Celsjusza. Najcieplej na krańcach południowych od czterech do sześciu stopni Celsjusza. Wiatr w sobotę jeszcze silny na wybrzeżu oraz w Polsce wschodniej, aczkolwiek z godziny na godzinę te porywy wiatru będą nam słabły, także wieczorem będziemy mieli od trzydziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. W związku z tym jeszcze tutaj ostrzeżenie ogarnęliśmy właśnie, jeśli chodzi o sobotę. No i tutaj od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, szczególnie na wybrzeżu i w Zatoce Gdańskiej jeszcze może powiać, szczególnie w pierwszej części soboty. Natomiast w Polsce północnej kolor żółty i północno-wschodniej porywy wiatru do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Kolejne dni, a więc niedziela trzeciego listopada. Na południu ładna, słoneczna pogoda, na północy więcej zachmurzenia i słabe opady deszczu. Temperatury niskie w Polsce wschodniej, tutaj od dwóch do czterech stopni Celsjusza, w Polsce zachodniej od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza. No i porywy wiatru na wybrzeżu jeszcze najsilniejsze od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, w Polsce północno-wschodniej od trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Poniedziałek, no to tutaj jest więcej zachmurzenia w Polsce zachodniej, południowo-zachodniej, w Polsce północno-wschodniej więcej przejaśnień, temperatury najwyższe w Polsce zachodniej, tam do dwunastu stopni Celsjusza, w Bieszczadach najniższe cztery do pięciu stopni Celsjusza, no i porywy wiatru jeszcze gdzieś na krańcach wschodnich silniejsze. Moi drodzy, dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeżeli go obejrzeliście, napiszcie w komentarzu wiatr. My widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.